dwudziestego siódmego lutego dwutysięcznego roku w Hartford w stanie Connecticut World Wrestling Federation zorganizowało pamiętną galę pay-per-view No Way Out z potężną walką wieczoru w karcie. Był to Hell in a Cell match, tytuł mistrzowski kontra kariera, Triple H kontra Cactus Jack. Foley doskonale pamiętał walkę w tej niebezpiecznej konstrukcji z King of the Ring dziewięćdziesiąt osiem, gdy walczył z samym Undertakerem. W tym przypadku dwadzieścia pięć lat temu historia powtórzyła się. Walka była pełna brutalności, emocji, krwi, akcji wysokiego ryzyka oraz bólu, który wyraźnie towarzyszył obydwu zawodnikom i był on wymalowany na ich twarzach. Elementem, który najbardziej zapadł fanom w pamięci, było okładanie Triple H'a przez Foleya płonącym drutem kolczastym. Próba piledrivera na szczycie klatki zakończyła się back body dropem i Foley spadł z pięciu metrów prosto na ring, w którym zrobił dziurę. Po tym zwycięzca mógł być tylko jeden. Triple H obronił tytuł.